Cześć, Jacek z pizzerii Jolanta. Dzisiaj jest osiemnastego marca. Burgery szefa będą od piętnastej godziny dostępne. Cała Bydgoszcz. Jeżeli to słyszycie, warto na to wpaść. Dlaczego? Jest to proste, jest to bardzo fajne i dostępne niestety, ale raz, maksymalnie dwa razy w miesiącu. Co prawda w lutym nam się nie udało tego zrobić, mieliśmy za dużo pracy, ale teraz w marcu uda się. I to nie będzie jedyny dzień w miesiącu, kiedy będę robił coś takiego. Co prawda drugim, za drugim razem, gdzieś pod koniec marca, zrobimy te buły, co Wam obiecałem, że jednak wprowadzę na ten jeden dzień. Te pity, które sobie sam wypiekłem w piecu i naładowałem mięso do środka. W każdym bądź razie burgery szefa to jest fajny koncept. To jest bułka po mojemu, tam nie ma żadnych zmian. Możecie ewentualnie zrezygnować z pomidora albo cebuli. I mianowicie, co w tym jest? W tym mamy wszystko to, co jest tutaj. O, zobaczcie. Bułeczka, kapusta, to jest słodka kapustka biała z cytryną i przyprawami. Tu mamy pomidor, cebula, cheddar, oczywiście sos bekonowy, no i najważniejszy składnik, ten, który zabiera najwięcej czasu, to mięso. Tu mamy pierwszy wsad łopatki, który już upiekłem. Zaraz będę wsadzał drugą łopatkę. Ale nim wsadzę drugą łopatkę do pieca, zrobimy sobie śniadanie. A na śniadanie zrobię sobie właśnie burgera szefa. Op. Turu, tu, turu. O, bułeczka do pieca. Brakuje mi czegoś. Czego mi brakuje? Brakuje mi łyżki do sosu. Dobrze. Tu was trochę obniżę. Ok. Tak. I tak. I to do pieca. Dobrze. Mamy spieczoną bułeczkę z sosikiem. I teraz na to lecimy. Najpierw. A, gorące. Dobra, najpierw na to lecimy. Sos bekonowy. Szuba, szuba. O. Sosik bekonowy. Cheddar. Mięsko. O, ale mięsko. Dobra.
Tego jednego możecie być pewni. Mięsa sobie na tych burgerach żałować nie będę. Cheddar i jeszcze raz do pieca. Nieprzygotowany jestem. O, teraz lepiej. Dwa. <laughs> Popatrzcie na to. Dobra. Przerzucamy. To jest mój ulubiony etap. Zobaczcie to. Spieczona bułeczka, mięso, roztopiony cheddar. I do tego musimy tylko dodać kapustkę. O, pomidorek i cebulę. Teraz hop. O. I burger szefa gotowy. Tada! Zapraszam Was dzisiaj, wtorek osiemnastego marca od godziny piętnastej do godziny dwudziestej. Jestem przygotowany na oblężenie. Mam nadzieję, że pojawicie się w dużej ilości. Najlepsze te burgery są na miejscu, tutaj bezpośrednio. Pozwalam na umawianie się na godziny. Będziemy mieli bramki pięciominutowe, czyli co pięć minut każda osoba będzie mogła się umówić. Powiedzcie, o której mniej więcej chcecie przyjść. Powiem Wam, o której mamy wolną bramkę. Na każde pięć minut mam przygotowane cztery burgery. Jestem w stanie tyle zrobić. To dosyć szybko mi leci. Yy, warto, cena takiego burgera to jest dwadzieścia pięć złotych. Słuchajcie, słońce ostro daje. Mm. Słyszycie, jak chrupie? Mm.
Ale się ubrudzę strasznie. Chrupka bułka. Słyszycie? Chrupka bułka. W środku mięciutkie. Do tego sosiku mięsnego, który dodaliśmy. Do tego jest kapustka, do tego jest sos bekonowy, do tego jest soczyste mięso. No coś pięknego. Ja się osobiście nie mogłem tych burgerów, burgerów już od miesiąca doczekać. Sam się zastanawiam, czemu mi to tak długo zeszło. Hmm? Środek jest najlepszy. Serdecznie Was zachęcam, żebyście przyjechali tutaj i zjedli je na miejscu. Uważam, że takie burgery u nas na miejscu w pizzerii, zaraz świeżo po wyjęciu z pieca, są najlepsze. Ale jeżeli nie dacie rady, w miarę możliwości będziemy je dzisiaj rozwozili. Tylko od razu mówię, minimalne zamówienie na dowóz takich burgerów to cztery sztuki. Ewentualnie dwie sztuki i pizza. Dobra, do później. Na razie.